Wracamy do studia i zobaczcie, jakie tu cudowne kolory jesieni.
Prawda, panie Bartku?
Dzięki komu?
Tak, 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 moi drodzy.
Bartek Boratyn.
Z racji tego, że na mediach społecznościowych rolki z makaronikami wywołały ogromną burzę i ogromne zainteresowanie, dzisiaj chciałbym pokazać, jak przygotować, to jest bardzo ważne, domowym sposobem makaroniki.
Bo umówmy się, makaroniki są super, ale są y, niewspółmiernie drogie. <laughs> Do...
Niewspółmiernie, tak, oczywiście, oraz bardzo kapryśne w przygotowaniu. Tutaj trzeba, tak, tutaj trzeba krok po kroku zrobić wszystko zgodnie z przepisem, żeby one faktycznie nam wyszły.
A, czy jednak? Mm.
Jeden niewłaściwy ruch i tyle. Dlatego dzisiaj robimy, powtarzam, domowym sposobem. Na samym początku przygotujemy sobie mąkę migdałową. Oczywiście mąkę migdałową możemy sobie kupić w sklepach, ale po co, skoro możemy po prostu kupić płatki migdałowe i teraz za pomocą blendera ręcznego sobie mielimy na taki puch. I teraz dostałem wiele pytań, czy makaroniki wyjdą na innej mące. Nie, ponieważ całym sekretem makaroników jest po prostu mąka migdałowa i, i makaronik to migdał, po prostu.
A.
Ale poczekaj chwilę, zmielone migdały, płatki migdałowe, to już jest mąka migdałowa? Tam nie ma nic innego po prostu?
Proszę bardzo. I to w tym momencie jest mąką migdałową.
Tako?
Tak, dokładnie tak. Więc e, mąka migdałowa sama w sobie jest bardzo droga. Migdały w płatkach są nieco tańsze, dlatego e, polecam wybrać płatki migdałowe i przesiać je przez siteczko. I teraz to jest gotowa mąka migdałowa, którą w pierwszym tak naprawdę elemencie przygotowania makaroników łączymy z cukrem pudrem. Cały dokładny przepis znajdą Państwo na naszej stronie internetowej i bardzo proszę trzymać się bardzo dokładnie e, gramatury. Proszę się pokochać dzisiaj z wagą, ponieważ ta waga jest nieodzownym elementem tego przepisu.
Mhm.
I teraz to jest nasza baza makaronikowa. I teraz, w zależności od tego, jaki chcemy użyć kolor, używamy takiego barwnika. Oczywiście nie musimy użyć tutaj żadnego, ponieważ tak jak dawniej powstawały makaroniki, te szczególnie makaroniki z Nancy, one, one są całkowicie bez użycia jakichś kolorów i są tak, takie, jak, jak już temperatura dodała, wiadomo, to są takie brązowe.
Białe są. Kremowe takie. Mhm.
My dzisiaj pokażemy, ja teraz akurat zrobię makaroniki różowe, dlatego do tej mieszanki dodajemy tutaj barwnika w żelu różowego i teraz tak, e,
Przepraszam, widziałeś jakiś różowy kolor? Ja widzę, ja widzę granat.
Yy, nie, ale moim zdaniem on jest już takim cwanym, rozumiesz, fizykiem, że wie, że jak połączymy to z tym, to będzie różowe.
będzie, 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 będzie. On, on jest bardzo intensywny. I teraz też intensywność koloru zależy od tego, ile dodamy tego barwnika, więc możemy oczywiście później dodawać.
<clears throat>
Żeby te makaroniki były jeszcze bardziej intensywne, bo ja lubię takie nawet nie tyle pastelowe, co już mocniejsze, Mm, tutaj mamy drugą część naszego przepisu, czyli białka razem z cukrem. I tutaj również możemy, nie musimy, dodajemy barwnik, ale tym razem proszkowy, ponieważ tu już są białka, niektóre barwniki mają kwas i różnie te barwniki działają. I teraz tak, to będziemy ubijać, a następnie łączyć z tym. Ale pokażę to w drugim wejściu, ponieważ to jest najważniejsza, em, najważniejszy moment przygotowania makaroników. Teraz e, potrzebujemy trochę czasu, żeby środek nam wystygł i się zastygł. Em, będziemy przekładać makaroniki ganaszem z białej czekolady. Tutaj mam białą czekoladę. Tutaj em, podgrzewam śmietankę, zagotowuję ją. Musi być bardzo cieplutka. Zalewam em, białą czekoladę tą śmietankę.
A w tę stronę, czyli nie wrzucasz y, czekoladę do śmietany.
Proszę bardzo. Tak, dokładnie. Nie, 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 ponieważ by nam, by nam się tutaj spaliła. I czekamy, aż e, czekolada się ładnie rozpuści i później do tego możemy do, dodawać tak naprawdę wszystkie, wszystko, co lubimy. Możemy dodawać fajny nowy produkt, owoce liofilizowane w proszku. Fajnie nam zabarwią, dadzą nam od razu smak. Możemy dodać olejek z fiołka, możemy dodać olejek z bergamotki, możemy dodać olejek z lawendy. Wszystkiego, czego dusza zapragnie. A, a wszystko następne pokażę wam w
Czuję się jak w,
Dobra.
następnym.
jak w aptece, nie? Tyle tych y, olejków i powiedział też Bartek, żeby się polubić z wagą.
Olejków.
Prze- mam takie jedno pytanie, czy zawsze to, tym nadzieniem jest czekolada?
Nie, oczywiście nie. Możemy robić tutaj na pire owocowych na nadzienia, więc czego dusza zapragnie.
O.
Taki najbardziej podstawowy przepis to biała bądź ciemna czekolada właśnie ze śmietanką w postaci ganaszu.
Mm.
Mm, można to zrobić z tatarem w środku.
No dzieło sztuki po prostu.
Słuchajcie, ale to w kolejnym dopiero wejściu. Tak jest.
Po parysku.
Robimy makaroniki yy, i by Bartek nam od samego rana pokazuje, jak to zrobić domowym sposobem, żeby nie było drogo, bo makaroniki są pyszne, ale są drogie. Na jakim jesteś etapie?
Tak, e, drugi etap, czyli mamy przygotowaną mąkę migdałową, do której dodaliśmy cukier puder. E, ubiliśmy bezę. I teraz, ja pokazywałem tą drugą bezę, do którego dodałem barwnika, ale to za chwileczkę będę pokazywał. Teraz chcę pokazać to najważniejsze, co w makaronikach, czyli mieszanie. E, jeżeli tutaj coś nam nie wyjdzie, makaroniki nam automatycznie się nie udadzą. I teraz słuchajcie, ja robię tak, że dzielę sobie zawsze tą bezę na trzy razy i na samym początku e, tą pianę ładnie łączę z tą mąką migdałową, e, cukrem, pudrem i barwnikiem i powinno mi, powinno mi z tego powstać taka piękna, mm, ale twarda, e, jakby to powiedzieć, kula migdałowa, do której następnie dodam kolejną drugą partię, e, pomieszam, a trzecia partia tej bezy jest po to, aby uzyskać ładną konsystencję, ponieważ konsystencja ciasta jest tutaj najważniejsza. Nie może być zbyt gęsta, ponieważ makaroniki powstaną nam wtedy beziki z makaroników i ich nie złożymy, nie powstanie nam stopka.
Oraz nie może być za rzadka, ponieważ jeżeli będzie za rzadka, również te makaroniki nam się rozleją i nie powstanie nam ta stopka.
Czyli musimy poczekać do tego momentu, aż pokażesz nam, jaka to jest konsystencja, bo inaczej to człowiek się tego nie nauczy i sobie zepsuje. Ile makaroników zepsułeś, zanim się nauczyłeś je robić tak perfekcyjnie?
Dokładnie. dziesięć lat robię makaroniki i, i, i mówię szczerze, do tego trzeba podejść z wielkim spokojem, e, na spokojnie, ponieważ pierwsza, druga, trzecia partia zapewne, zapewne no, może nie powstać.
<clears throat> Okej. Mhm.
E, zawsze jest jakaś część, która, którą trzeba niestety zutylizować bądź zjeść. E, zawsze takie dziesięć procent można sobie doliczyć, że, że, że będą taki z boku formy, która nam się nie uda. A tutaj chcę właśnie pokazać, to sobie zaraz dokończę, jak ta konsystencja powinna wyglądać. Po czym to poznamy? Po tym, że ciasto będzie piękne, lśniące, wyglądało jak gęsta śmietana. Więc takie ciasto teraz sobie przekładamy do rękawa cukierniczego z końcówką taką płaską. Zamykamy, żeby nam to nie wyleciało. I teraz szprycowanie makaroników. Kolejna bardzo mm, ważna e, tutaj czynność. Proszę bardzo, takie rękawy kupimy już w supermarkecie, więc spokojnie można się w nie w domu zaopatrzyć. I teraz ściągamy. Od razu bierzemy sobie blaszkę, nakładamy papier do pieczenia. I teraz e, wiele osób może powiedzieć, dlaczego nie forma silikonowa? Oczywiście forma silikonowa, ale nie jesteśmy w cukierni. W domu mamy papier do pieczenia i pieczemy na papierze takim. Oczywiście te makaroniki nam tak samo ładnie się upieką. I teraz szprycujemy sobie. Pyk, pyk, pyk.
W życiu by mi to nie wyszło.
Takie kółeczka. I teraz
Prawda?
Nie ma szans.
zobaczcie, co zrobimy, ponieważ
Skończyłoby się na tym, że i tak poszedłbyś do cukierni.
Mhm. Tak, albo do Bartka bym zadzwonił.
kolejna najważniejsza kwestia, czyli musimy z tych makaroników, które sobie zaraz wyszprycuję, wygonić powietrze.
Mhm.
Zrobić...
I teraz
A.
stukamy, żeby one nam pięknie się rozłożyły po całej blaszce. I teraz zapraszam operatora. Chcę pokazać, jak wyglądają makaroniki już takie piękne, obstukane, które zrobiłem przed chwilką, granatowe. Proszę bardzo. I takie obstukane makaroniki sprawdzamy, czy one nam wyschły. Około piętnastu do dwudziestu minut sobie poleżały. I wkładamy do piekarnika nagrzanego. I uwaga, sto czterdzieści pięć sto pięćdziesiąt stopni z termoobiegiem. Każdy piekarnik jest inny i to jest bardzo ważne, żeby ten piekarnik przetestować wcześniej, ponieważ ja na przykład w tym piekarniku makaroniki piekę pierwszy raz, więc wolę ustawić niższą temperaturę i wstawiam na około osiemnaście minut do dwudziestu. Będę cały czas kontrolował.
A ta niższa temperatura to jaka?
sto czterdzieści pięć sto pięćdziesiąt.
A.
Każdy piekarnik jest inny i musimy na to uważać.
Słuchaj, a próbowałeś zjeść takiego surowego?
To jest beza.
Surowe jajko.
A, jajko to nie, nie
No.
O,
można. O,
Tak jest.
niekoniecznie.
dobra, okej.
Słuchajcie, o naszych ludziach trzeba mówić dobrze i trzeba ich reklamować. Bartek Boratyn, moi drodzy, robi najlepsze torty na świecie. E, jeżeli kiedykolwiek będziecie potrzebowali najlepszego tortu na świecie, to walcie do Bartka jak w dym.
O, dziękuję. <laughs>
Wygląda to bajkowo, Bartku drogi, te twoje makaroniki.
Tak, ale od razu, od razu wracam do pieczenia makaroników. Mówiłem Państwu, że piekarnik sto czterdzieści pięć sto pięćdziesiąt stopni, termoobieg, prawda?
Tak.
Ja tak piekę na przykład w swojej cukierni. No i upiekłem tak w tym piekarniku. No i zobaczcie, jak wygląda stopka. No, nie powinna tak wyglądać. To, to nie, a zobacz, a to nie jest ta perfekcyjna stopka, tak jak upieczone góra-dół.
Nie podoba ci się coś w niej?
Widzicie?
Ojej, no detalista taki.
Ale, ale, ale zależy nam, żeby te makaroniki były perfekcyjne. Dlatego ja na przykład w tym piekarniku piekę góra-dół i Państwo muszą sprawdzić koniecznie swoje piekarniki.
A, okej.
Teraz tak, czym nadziewamy? Ganache zrobiony na, w pierwszym wejściu. On sobie się jeszcze chłodzi. Tak wygląda. Biała czekolada i śmietanka. I uwaga, on nigdy nie będzie bardzo gęsty. On powinien być jeszcze tak, taki delikatnie lejący. Ubijamy go za pomocą rózgi e, mikserem bądź w kąpieli wodnej, w kąpieli wodnej, w robocie kuchennym i dodajemy ulubiony aromat.
<laughs>
Ja dzisiaj dodałem e, do żółtych, ponieważ fajnie się to zgra, olejek, zobaczcie, z fiołka. Tak pachnie właśnie fiołek.
Ojej, to jest zapach mojego
Mm.
Tak.
Prawda.
dzieciństwa, tylko prawdziwych, autentycznych fiołków.
I teraz zapraszam. Składaliście kiedyś makaroniki?
Ojejku, nie, ale mi się to nie uda.
Nigdy w życiu.
Chodźcie, chodź.
Pokaż, dawaj.
Szprycowania ci nie dam, ale...
A, no właśnie, o, dobrze.
Ale składać makaroniki jak najbardziej.
O.
Tak szprycujemy. Tak i teraz patrz.
Jedno na drugie, tak?
Pyk i troszeczkę docis...
Pyk, pyk. Docisnąć.
Nie za mocno, żeby krem nie wyszedł.
Dobrze, dobrze.
Ewa, chodź.
Będę dociskał.
Ja szprycuję.
Nie, ja muszę sobie powąchać. I to będzie czuć w smaku, naprawdę?
E, cały dokładny przepis. Tak. Chcesz e, paluszek poproszę. Proszę. Biała czekolada z fiołkiem. Jak smakuje?
Proszę Państwa.
Cały przepis znajdą Państwo oczywiście na stronie internetowej. Bardzo dokładnie proszę pokochać się, tak jak mówiłem, z wagą, ponieważ makaroniki wymagają niezwykłej precyzji, żeby ta stopka była em, piękna.
Mogę sobie nacisnąć?
Tak, proszę bardzo.
Posłuchaj, wiesz co ci powiem?
No.
Że mi się to podoba, ponieważ ja nie lubię białej czekolady i nie czuć białej czekolady.
A możesz zrobić na ciemnej, Ewa.
No wiem, ale nie czuć, że to jest biała czekolada, rozumiesz?
Tutaj. Tak, no bo fiołek pachnie.
I to mi się podoba. Mm.
Tak.
Cześć, tu Dorota i
Marcin, jeśli obejrzałeś materiał do końca, zostaw komentarz o treści. Dzień dobry i zasubskrybuj ten kanał. A po więcej zapraszamy na...
dzień dobry kropka T V N kropka P L.